Cześć widzowie! Dzisiaj jesteśmy w grze, w której musimy rosnąć. I musimy chyba takich ludzików zbierać. Tutaj jest jakaś rakieta, to ja do niej wejdę. I co, gdzieś mnie przeteleportuje? U, no i właśnie, tu musimy takich typków zbierać. To jest na przykład typek za dziesięć, którego jak już sobie trochę tam zbierałem, to widziałem jakiegoś typa za pięćdziesiąt nawet. O, no właśnie. Tu jest jeszcze za dziesięć. Ten czterdzieści dwa. O, ten jest za dwadzieścia pięć. Ten za jeden. To jest za dwadzieścia pięć znowu. O, ja cię kręcę, no. Gdzie był teraz ten za pięćdziesiąt? O nie. E, dobrze. Mm, coś mi się tutaj stało i nie wiem co. Dobra, niski poziom naładowania baterii mam, bo ja mam laptopa. I no trochę mi się ten rozładował tak jakby. Dobra. Musiałem tak zrobić, bo mi się coś tam popsuło. Jakiś typ tu wielki. Chyba można tutaj innych ludzi zjadać. Ale nie wiem. Szkoda. O, jest za pięćdziesiąt typ. O, i mam już dużo kasy. Tam jakiś typ szybko biega. No, naszym celem dzisiaj jest mieć bardzo dużo tych. Yy, mieć bardzo dużo koronek. Yy, więc no, musimy. Musimy to zrobić. Bo jak nam się nie uda, to nie wiem co. My chyba będziemy niedługo yy, też ten koń, yy, kończyć jeszcze miasto. Jak nie pamięta, jak nie pamiętacie albo nie oglądaliście miasta, no to polecam wam obejrzeć miasto. No bo na serio warto. Tam się działo róż, tam się działy różne rzeczy. I właśnie kogoś tam zjadłem. Dobra. O ja. Patrzcie na to. Ej, zjadanie ludzi daje najwięcej tego. Daje najwięcej yy, tego, ludzików. Bo tyle, ile oni mają koronek, no to jak ich zjemy, no to dają nam tyle, ile mają tych koronek, nie? No więc to jest fajna gra. Dlaczego ktoś ma tutaj... Patrzcie, ktoś ma skarpetę zamiast głowy. <laughs> Ale...
To nie wiem, czy mądre jest takie, ale no cóż. Jak lubi śmierdzącą skarpetę. O Jezus, ale chwilę ma. O kurde. Nie no, typ mnie chce zeżreć. Pożreć chce mnie. A! No takich ma. O Jezus. Prawie skarp... No nie no. Skarpeta mnie zjadła, dobra. Respawn. O nie, jest i znowu od początku. Dobra, kupujemy jajco. No dobra, dostałem kata, commona. Dobra, kupujemy jeszcze jedno, bo stać mnie. Mam bardzo dużo kasy. O, Fox. Nie wiem jaki on, ale on jest rarem. Cat. Znowu common. Jeszcze mogę dwa jajca kupić. Epic, Husky. Ha, dostałem Husky'ego i jakbym legendę dostał. O jo, cię kręcę. Dobra, znowu Fox. I ostatnie jajco. Dawaj, dawaj. Co? Legendary! Legendary, jak? Equip. Ile można mieć założonych? Pięć. Nie no, equip best. Dobra. Patrzcie widzowie na to. Uhuhu. No teraz to ja będę koksił. Ja już niedługo nie, ja niedługo nie będę miał sejfa, za dwie sekundy nie będę miał... O, dobra, już nie mam. Dobra, więc już sobie gramy. No ale widzowie... No to jest fajna gra. No serio. O, ktoś chce trade'a. Jak, jaki typek? O Jezus. Pokaż mi. Czy on ma... On... O Jezus, zjadł mnie ktoś. Spawn. Dobra, on mi daje takie, to ja mu mogę dać tego. Tego Foxa mu nie dam. Uuu, Huskiego mi dał. Eee, nie. Eee, spin the wheel? Free spin! To jest free spin. Dobra, i co będę miał? Oby nie, oby nie nic. Co to jest? sto tysięcy kasy! Uuu! Co? sto tysięcy kasy! Jak? Co? Tak. Dobra, dostałem już epika na starcie. Ile on daje? trzysta pięćdziesiąt. No dobra, znowu Equip Best. Dobra, ja na końcu będę robił Equip Best. Lamb.
Triple? Mogę triple? Nie, nie mogę triple. Nie mogę triple, no. A te auto? Mogę. Tylko to mi się... Uuu, znowu. No, nie, to mi się za wolno otwiera. Lamb. A ja jestem tutaj taki mini. To mi się za wolno otwiera, jak mam auto. Dawaj. Uncommon Bunny. Elo, widzowie, patrzcie na to. Dobra, jak będę miał sześćdziesiąt, to już kończę z tym. No bo no trochę ten. Kończę z otwieraniem, bo zostało mi już mało kasy. Dobra. Elo, mam trzy daki. Evolve? Ile? Potrzebuję pięć daki, żeby mieć shiny. Nie, jestem. Dobra, bombak. Equip best. Uhuhu, jak ta legenda już nic nie robi. Ej, to jest ten lamp? Tak, to jest ten lamp. O ja, patrzcie, Bunny daje dwieście. Epic da, yy, ten, Ducky daje, Duck daje, Ducky daje trzysta pięćdziesiąt. Dobra. Dobra. Ja cię kręcę. Za dziewięćdziesiąt dziewięć Robuxów jest jakiś tutaj jeszcze. O ja, no jakiegoś jest dziesięć procent, pewnie on jest mocny. Dobra, ale teraz to my już mamy tak dużo. O, ho, ho! Patrzcie na to. Jak... O ja, typ ma tysiąc siedemset. Ej, ja może tego z... No jak on mnie niby zjadł? <clears throat> Ja tego z tysiąc siedemset może bym zjadł. Kefcio, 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 kefcio. Kefcio dziewięć. Patrzcie, jakie ja mam pety, widzowie. No patrzcie na to. Ja, ja mam same dobre pety. O nie, typ ma już dwa tysiące. Dzięki mnie, bo on mnie zjadł. Teams? Create? Save, muszę być... No nie, no jak typ mnie zjadł? No. Dobra. In a team, co? Create you safe? You are safe. Dobra. You, you are not in a group. Create. No create. No nie mogę zrobić create. O no. Tam są pewnie jakieś lepsze. Kiedy mogę? Za pięćdziesiąt sześć minut, za jedenaście godzin i pięćdziesiąt sześć minut. Serio?
Safe Zone one, co? Co to jest? Aha, to są tutaj takie światy. Ojo. A siema, typie. Oja, i typ do safe zone. A, idzie na spawn area. Zjadłem? Nie, nie zjadłem. No. Tu, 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 tu. Patrzcie widzowie, z nuba i przeszliśmy do prosa. Areka just konsument Wojtek Picie. Co? No jak nazywa się Wojtek Picie? No jak ja nie zjadłem? Jakim to... A tam biegają bez petów. Tylko ja mam pety na serio. Jakim to cudem jest, widzowie. Tylko ja mam pety na serio. Jak? Ale pingwin... Ej, dobra, ja już stworzyłem team i mam dwa kile. Ale nie mam kogo zinwajtować. Mm. You must b, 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 co? Dobra. Potrzebowali... Musimy... O, free reward. Claim. O nie, no to nie jest free. Trzeba zalajkować grę, i dołączyć do grupy i odebrać dopiero. Serio. No ja nie wiem, jak się gry lajkuje. Dobra, idziemy do safe zone'u drugiego. Gdzie, gdzie, to gdzie jesteśmy? Tutaj jesteśmy. Nie wiem, gdzie jesteśmy nadal. A, tutaj, dobra. Dobra, musimy szybko podrosnąć, bo to jest niekolorowo. O, ja jestem drugi na serwie. Jestem drugi tutaj na to. Jakob. Jeju, musiałbym do safe zone'u pójść szybko. No, masz, masz. Stawiam te daki jeszcze, dobra. Szybko safe zone. Dobra, jestem w safe zone. A, ha, ha, ha. Nigdy. Nie. Za tego to jedynie mogę ci dać. No dobra. Te dwa.
E, to mi się... Ja nawet nie chcę ten... Tych petów. Elo. Co? Co się stało? Ja. A ten Jakob to dobry chociaż? Pokażcie mi Jakoba. Jakiego nie ma na serwerze? Czy ja ślepy jestem? Jestem pierwszy! Nie, co ja naklikałem. Jestem pierwszy, jak? Mm. Aaaa. No co? A jeszcze oni sejfa mają. Dlaczego typ się stał taki mały? Elo, Areka, Areka, daj się zjeść. Mm, ja ciebie zjem. Mm. Elo, teraz się mnie wszyscy boją. Jak typek tam nie jest na... O, już wbił na topkę. Nara. Ale bym sobie go chapnął. Dobra, nie no widzowie, musimy kogoś... No już zjedliśmy. I... O, no teraz, jak ja kogoś gonię teraz, jakbyś nie wiedział. O, ja ci kręcę, no. Jak on po drodze mi wszystko zabiera. Ja, dobra, jestem pierwszy, ale to nie powód, żeby mi wszystko zabierać, wiesz. A, koledzy, no, decline. Przecież ja teraz gonię cię. O! Widzieliście to? Tak! Przecież ja już go powinienem zjeść. On jest taki mini. Ja mam dwa tysiące i... Arkarta. Nie. Decline. Arkati. No jak to? Nie. Ona ma mega mały size. Czy ja mam największy size na serwie? Nie. Albo tak, mam największy size na serwie. Ja nie sądziłem, że będę pierwszy na serwie. No! Przecież ja go już zjadłem. Powinienem go zjeść. Ale oszukana gra. Jak on zaraz będzie większy ode mnie. Nie, ja już go nie gonię. To mi się nie opłaca. O ja tam ktoś jest taki mini mini. Nie, nie zjem cię, spoko, nie zjem.
Ja muszę sobie kamerę zwiększyć. Jelo. No co, już nie jestem. Jakim cudem mnie ty prześcignął? Jakim cudem to niby jest? Elo. Typie, ja się ciebie nie boję. Jak mi się już opłacało, nie wiem, czy mi się opłacało ciebie gonić. Miałem ja, ja jako jedyny na serwie ma... No co? Mnie to nie obchodzi. Czy ja mogę zrobić evolve? Nie. Ja bym potrzebował jeszcze dwa y, te daki. No jak oni mnie prześcignęli? Ej. Dobra, ja potrzebuję jeszcze y, dwa daki. Dajcie mi daki. Dobra, mam jeszcze jednego dak. Jeszcze jednego i się dogadamy. Na serio. Dajcie mi jeszcze jednego daki. Bo się zdenerwuję. Oni chcą mnie zdenerwować. Na serio. Nie, jeszcze jeden raz i już nie będę tego otwierał. O, dobra. Macie szczęście. O, mogę sobie zrobić jakąś bestię i będę miał same te. Hm. Ile mam? Ale o trzy tysiące. Uff, uff. Muszę zrobić evolve. Ile daje? Tysiąc. Czy to mi cokolwiek dało? Panie. Ja mam trzecie miejsce, no. A i typ mnie jeszcze jakiś goni. Dwóch typów mnie goni. Patrzcie na to. No jak typ mnie zaraz zje. Jak on tak szybko biega? Szybko, szybko. No i jeszcze tamten mnie zje zaraz, no. Jak? Ej, jak on mnie zjadł? To jest niemożliwe. No i ja... Nie, nie gadajcie. Nie, nie, nie. I znowu. <laughs> Ja nie chcę zaczynać od początku. Ale bez sens. Nie, dobra. Widzowie, ja już kończę ten film. Pa, pa.